Oto Janek. Janek zdaje się przyciągać brzydką pogodę i katastrofy naturalne. Sam zobacz. Pewnego dnia Janek zauważa, że jego pies jest niespokojny. Drapie w drzwi wejściowe i krąży po domu. Chowa się nawet w rogu, piszcząc i szczekając. Gdy w szufladzie zaczynają dzwonić kubki, Janek zdaje sobie sprawę z tego, co to oznacza. Odgłos jest wynikiem wstępnych wstrząsów, które zapowiadają trzęsienie ziemi. Trzęsienia często następują po sobie. Po kilku słabszych zazwyczaj dochodzi do silniejszego. Czasami przed katastrofą można zaobserwować dziwne niebieskie światła. Niektóre zdają się wydobywać spod ziemi, a inne unoszą się w powietrzu. Są to tak zwane światła trzęsienia ziemi. Mogą pojawić się na kilka dni lub na kilka sekund przed wstrząsami. Teraz Janek przechadza się wzdłuż brzegu oceanu. Nagle zdaje sobie sprawę, że woda bardzo, bardzo szybko cofa się z plaży. O nie, Janku, uciekaj najszybciej jak to możliwe i poszukaj wyżej położonego terenu. Nadciąga tsunami. Od tempa reakcji zależy twoje życie. Jeśli Janek dostrzeże, że poziom wody podnosi się w dziwny i nieoczekiwany sposób, może to być kolejna oznaka nadciągającego tsunami. Dzieje się tak w 40% przypadków. Nadciągająca woda to pierwsza fala. Druga, która będzie dużo większa, pojawi się za około 10 minut. Janek zauważa też w wodzie bąbelki i wiry. To kolejna pewna oznaka zbliżającego się tsunami. Janek czuje, że coś dziwnego dzieje się ze słońcem. Przez swoje super ciemne okulary dostrzega, że wokół słońca pojawiają się nierówne rozbłyski. Jeśli towarzyszą im zorze polarne występujące na całym świecie, oznacza to burzę słoneczną. Takie burze zazwyczaj są spowodowane przez zakłócenia w polu magnetycznym Słońca. Wyrzut gazu i promieniowania z gwiazdy jest tak ogromny i potężny, że może dotrzeć do naszej planety. Na szczęście burze słoneczne nie są niebezpieczne dla ludzi, ale mogą doprowadzić do przerw w zasilaniu, czasem na dużą skalę. Niebo nad głową Janka staje się ciemniejsze i przybiera złowieszczą zielonkawą barwę. Coś uderza go w czoło. Auć! To grad! Ale na zewnątrz nie ma mrozu ani nie pada. Wkrótce Janek słyszy hałas. Zbliża się do niego, zmieniając się w głośny ryk. Odgłos przypomina nadjeżdżający pociąg, ale to coś zupełnie innego. Tornado! Lej nie jest widoczny i kryje się za chmurą pyłu, ale tego widoku nie da się z niczym pomylić. Janku, czy właśnie prowadzisz samochód? W takim razie oddal się natychmiast od swojego pojazdu. Znajdź jakiś rów, połóż się w nim i zakryj głowę. Och, jesteś w budynku! W takim razie odejdź od okien i jeśli to możliwe, ukryj się w piwnicy. I proszę, uważaj, jeśli zauważysz chmury w kształcie lejka. To oznaka potężnej burzy. Jeśli natomiast dostrzeżesz, że takie chmury zaczynają wirować, natychmiast poszukaj schronienia. Na twoich oczach chmura przekształca się w tornado. Na szczęście Janek musi martwić się jedynie ciepłymi chmurami tego typu. Zimne są kompletnie nieszkodliwe. Jedyny problem jest taki, że na oko ciężko stwierdzić, jaką mają temperaturę.
Janek dostrzegł drzewa mające dziwny kształt. Przypominają literę J i rosną na zboczu. To oznacza, że gleba pod stopami chłopaka prawdopodobnie jest niestabilna. Jeśli nadal będzie się tu przechadzał, może spowodować osuwisko. Fale prostokątne pojawiają się podczas zderzenia dwóch fal o różnych kształtach. Zjawisko to wygląda niesamowicie. Nie, Janku, lepiej nie wchodź do wody. Obserwuj wszystko z brzegu. Krzyżujące się w tym miejscu prądy z łatwością mogą wciągnąć pod wodę nawet doświadczonego pływaka. Janek idzie wzdłuż brzegu. W pewnej chwili dostrzega wzburzone fale, które niosą za sobą algi i zanieczyszczenia. Tym razem Janek nie wchodzi do wody. Wie, że to oznaka silnego prądu strugowego, który może porwać go daleko na głęboką wodę. A może spacer po parku? Jankowi podoba się ten pomysł. Słońce świeci, a niebo jest błękitne i piękne. Nagle Janek dostrzega szybko rosnącą pionową chmurę. Początkowo ma biały kolor, ale gdy się zbliża, staje się gęsta i czarna. Niebo ciemnieje i wzmaga się wiatr. Chłopak zauważa, że włoski na jego ciele stają dęba. To oznaka, że za chwilę trafi go piorun. W tym momencie przez jego ciało przechodzą dodatnie ładunki skierowane w stronę ujemnie naładowanej burzy. Jeśli szybko nie zareaguje, ładunki te spotkają się. Nie ma gdzie się ukryć. Janek powinien kucnąć, aby być mniejszy niż otaczające go obiekty. O nie! Nie kładź się na ziemi, może być wilgotna i dobrze przewodzić elektryczność. Podczas burzy występują także inne oznaki bezpośredniego zagrożenia. Dłonie Janka mogą się pocić, może słyszeć dziwne trzaskanie i bzyczenie dochodzące z pobliskich metalowych obiektów, albo odczuwać mrowienie skóry i metaliczny posmak w ustach. Dodatkowo może też czuć zapach chloru, tak pachnie ozon. Ładunki elektryczne dzielą molekuły azotu i tlenu, czyli głównych gazów w atmosferze, na atomy. Gdy te atomy ponownie się spotykają, niektóre wytwarzają molekuły złożone z trzech atomów tlenu, czyli ozon. Można go poczuć w trakcie burzy, ponieważ prądy zstępujące sprowadzają gaz z dużej wysokości na ziemię. Niektóre owady wyczuwają nadciągającą burzę, przygotowują się do tego zjawiska, nieruchomiejąc. Gdy Janek zauważa, że owady w jego otoczeniu zdają się ospałe, wie, że należy się przygotować. Och, a pszczoły potrafią przewidzieć mocne opady deszczu. Uwijają się jak w ukropie na dzień przed rozpoczęciem opadów. Idąc wzdłuż rzeki w ulewnym deszczu, Janek słyszy ryczący hałas. Paraliżuje go strach. To pewnie pędząca w jego kierunku powódź błyskawiczna. I rzeczywiście wkrótce zauważa w nurcie mnóstwo zanieczyszczeń. Woda szybko zmienia kolor i staje się błotnista i ciemna. Powodzie błyskawiczne są niezwykle groźne. Janku, lepiej oddal się w bezpieczne miejsce. Następnego dnia Janek dostrzega spektakularną chmurę stropową. Wygląda, jakby rozciągała się na wiele kilometrów. W najlepszym przypadku oznacza nadciągającą burzę, ale jeśli chmura zaczyna wirować, to pewne, że niebawem pojawi się tornado.
Janek idzie przez śnieżne pole w górach, słuchając odgłosów lodu pod stopami. Dźwięk jest dziwnie pusty. Szybko sprawdź, czy wokół twoich stóp nie widać pęknięć. Jeśli tak, możliwe, że niebawem nastąpi lawina. Wkrótce Janek dostrzega, że w jego kierunku pędzi fala śniegu. Stara się jak najszybciej zejść ze zbocza. W większości przypadków mógłby jej uniknąć, kierując się w dół, a potem w bok, ale nie tym razem. Janek zdaje sobie sprawę, że nie ma dostatecznie dużo czasu, więc kieruje się do najbliższego drzewa. Gdy złapie je wystarczająco mocno, być może lawina go nie wciągnie. Jeśli ta metoda nie zadziała, powinien płynąć w górę w kierunku powierzchni lawy. W miły letni wieczór Janek zauważa, że nagle więdną młode łodygi i liście roślin. Ach, to może być oznaka nadchodzącej burzy. Często przed wystąpieniem ekstremalnych warunków pogodowych powietrze jest bardziej wilgotne. Przez to liście stają się cięższe, a wiatr bez problemu strąca je z drzew. Janek mieszka w starym domu i jest przyzwyczajony do popękanych ścian. Pewnego dnia zauważa jednak, że niektóre pęknięcia zwiększyły się. Spójrz, jest ich jeszcze więcej. To sygnał alarmowy. Janek mieszka na obszarze, w którym występuje wapień, więc pęknięcia oznaczają, że obok jego domu niebawem pojawi się lej krasowy. Chłopak biegnie do domu i stara się nie zwracać uwagi na piękne chmury szelfowe. Wyglądają, jakby ktoś wyjął je z filmu science fiction. Powstają, gdy ciepłe i wilgotne powietrze utknie w prądzie wstępującym. Te złowieszcze chmury najczęściej stanowią oznakę nadchodzącej burzy.
Bezkresne, gorące pustynie na pierwszy rzut oka wydają się pozbawione życia, ale wśród tych piasków można spotkać niebezpieczne, a czasem przerażające stworzenia. Niektóre z nich mogą powodować tylko problemy zdrowotne, ale są też takie, których widok trudno wymazać z pamięci. Poznajmy je, zaczynając od tych niebezpiecznych, a kończąc na prawdziwych koszmarach. Idziesz przez pustynię i widzisz wielkiego pluszowego misia z rozłożonymi jak do uścisku łapkami. Rozumiesz, że to prawdopodobnie miraż, ale mimo to podchodzisz bliżej. Okazuje się, że miałeś rację. To nie pluszowa zabawka, ale gigantyczny kaktus. Jest w nim coś dziwnego. Dzięki okrywającemu go puchowi gałęzie przypominają łapki pluszowego misia. Nie jest to jednak puch, ale tysiące cienkich igieł i to one są powodem, dla którego nie powinieneś się zbliżać. To holla, nazywana też skaczącym kaktusem. Rośnie na pustynnych obszarach Arizony i w północnej części Meksyku. Nie martw się, ten kaktus cię nie zaatakuje, ale przylgnie do twojej skóry lub ubrania, jeśli go dotkniesz.
Takie futro chroni kaktus przed zwierzętami i palącym słońcem. Boczne gałęzie są najważniejszymi częściami rośliny, ponieważ przeprowadzają fotosyntezę i gromadzą w sobie duże ilości wilgoci. Tak więc, chociaż ten kaktus jest niebezpieczny, może być pomocny dla pustynnych wędrowców, ale jego igły są naprawdę groźne. Jeśli przyjrzysz się im bliżej, zobaczysz, że mają kształt haczyków. Jedno dotknięcie i setki kolców tkwią już w twoim palcu. Dość trudno się ich pozbyć, a powodują duży ból i dyskomfort. Ale najciekawszą rzeczą w tym kaktusie jest sposób, w jaki się rozmnaża. Roślina klonuje się w nowym miejscu. Kiedy zwierzęta i ludzie przechodzą obok holli i dotykają jej, kaktus wraz z igłami oddaje mały kawałek siebie. Po upadnięciu tego kawałka na ziemię roślina zapuszcza korzenie i zaczyna rosnąć. Kolejny potwór z pustyni biegnie w naszą stronę, a jest nim struś. Wielu uważa te zwierzęta za tchórzy chowających głowy w piasek. Najprawdopodobniej zmienisz zdanie, jeśli będziesz miał pecha spotkać jednego z nich. Zazwyczaj strusie nie są agresywne, ale powinieneś uciekać, jeśli zbliżysz się do ich gniazda. Z drugiej strony nie będziesz w stanie tego zrobić, ponieważ strusie poruszają się z prędkością 70 km na godzinę. Potrzebujesz samochodu, aby od nich uciec. W biegu uderzają napastnika masywną klatką piersiową. Zdarzały się przypadki, gdy strusie atakowały samochody dostawcze i powodowały ich znaczne uszkodzenia. Jednak głównym zagrożeniem są ich potężne nogi z ostrymi pazurami. Mogą nimi zadawać silne ciosy, a nawet pokaleczyć leżącego przeciwnika. Jeśli więc zobaczysz strusia w oddali, ruszaj w przeciwnym kierunku. Jaszczurka z rodziny Heloderma żyje pod ziemią na suchych pustyniach południowo-zachodnich Stanów Zjednoczonych i północno-zachodniego Meksyku. Czasami wychodzi na zewnątrz w poszukiwaniu pożywienia. Wygląda uroczo, ale w rzeczywistości to niebezpieczne stworzenie. Gruba skóra chroni jaszczurkę przed jastrzębiami, kojotami i innymi drapieżnikami, ale jej główną ochroną jest jad. Węże i pająki wstrzykują swoje toksyny za pomocą długich kłów przypominających igły. Heloderma zaciska szczękę na ofierze, aby rozprowadzić jad, a kiedy ugryzie człowieka, może trzymać szczęki zamknięte przez długi czas. Uwolnienie się od niej jest trudnym zadaniem. Ludzie, którzy doświadczyli działania jadu, mówią, że to uczucie, jakby gorąca magma przepływała przez żyły. Mimo to jaszczurka okazała się przydatna dla nauki. Lekarze wykorzystali jej jad do stworzenia leków na cukrzycę i otyłość. Nadszedł czas na poznanie jednego z najbardziej przerażających stworzeń żyjących na pustyni. Wsłuchaj się w ciszę i nie ruszaj się. Nikogo nie ma w pobliżu. Nagle słyszysz syczenie dochodzące z dołu.
Patrzysz na ziemię i widzisz potwora. Wielki żółty pająk wielkości ludzkiej dłoni z silnymi szczękami i długimi nogami chowa się w cieniu twojego ciała. W przerażeniu uciekasz przed nim, ale on rusza za tobą. Nie jest to łatwe w tej sytuacji, ale postaraj się uspokoić. Stworzenie nie jest tobą zainteresowane, chce tylko ukryć się przed palącym słońcem w twoim cieniu. W każdym razie lepiej go nie dotykać. Potężne szczęki pająka wielbłądziego mogą naprawdę solidnie gryźć. A tak przy okazji, to stworzenie tak naprawdę nie jest pająkiem. Owszem, należy do rzędu pajęczaków, ale to osobny gatunek sulfugów. Lubi gryźć, jest nieustraszony i dość agresywny. Pająk ten żeruje na owadach, jaszczurkach, gryzoniach i małych ptakach. Może poruszać się z prędkością 15 km na godzinę. Jak na swój niewielki rozmiar jest bardzo szybki. Trzeba być zawodowym sportowcem, aby przed nim uciec. Najczęściej pająki wielbłądzie można spotkać na pustyniach Bliskiego Wschodu, ale żyją one również w Meksyku i południowo-zachodnich Stanach Zjednoczonych. Prowadzą nocny tryb życia i starają się unikać słońca w ciągu dnia, więc zawsze szukają wtedy cienia. Nawiasem mówiąc, swoją nazwę zawdzięczają temu, że często chowają się w cieniu wielbłądów. Nie ukryjesz się przed nimi w ciągu dnia, ale będą też chciały cię dopaść w nocy, zwłaszcza jeśli rozpalisz ognisko. Sulfugi zawsze biegną do światła w nadziei, że znajdą coś do zjedzenia. Niektóre gatunki tych pająków wydają syczący dźwięk, aby odstraszyć przeciwników. Uspokójmy się na chwilę i opuśćmy gorącą pustynię. Udajemy się do wilgotnych tropików Tanzanii. Pod korą drzew, opadłymi liśćmi i w ciemnych jaskiniach można spotkać jedno z najbardziej przerażających stworzeń na ziemi – bezogonowego skorpiona biczowego. Wyobraź sobie dużego skorpiona z płaskim ciałem, które wygląda, jakby zostało przez coś przyciśnięte. Jest podobny do pająków, ale nie ma gruczołów jadowych i nie może prząść sieci. Ten potwór jest cichy i szybki, ale najbardziej przerażające są jego przednie pazury, dwa razy dłuższe niż samo stworzenie. Zdobycz, którą nimi złapie, nie ma szans na ucieczkę. Życie w ciemnej jaskini osłabiło mu wzrok, więc skorpion biczowy stara się unikać światła słonecznego. Podczas linienia wspina się wysoko i powoli wychodzi ze starej skóry. Wyobraź sobie, że kierujesz latarkę na sufit jaskini i widzisz małe kokony, z których wypełzają blade pająki z nadmiernie długimi nogami. Jeśli naprawdę go spotkasz, zachowaj spokój i powoli odejdź jak najdalej. Bądź ostrożny, skorpion może w sekundę wpełznąć pod twoje ubranie i ugryźć cię w brzuch. I to nie jest najgorsze. Dobra, tym razem żartowałem. Ten piękniś jest jednym z najłagodniejszych i najbardziej nieszkodliwych stworzeń wśród pająków i skorpionów. Boi się ciebie i nigdy nie zaatakuje. Wiele osób uważa je za piękne i trzyma skorpiony biczowe w szklanych terrariach. Jeśli chcesz mieć takiego zwierzaka, pilnuj go, aby nie uciekł z domu. Jeśli tak się stanie, ponowne złapanie go będzie dość trudne. W ciągu kilku chwil może dostać się pod łóżko lub przejść przez szczeliny w podłodze. Następnie przedostanie się do mieszkania obok przez system wentylacyjny i śmiertelnie przestraszy sąsiada.
Dobra, a może jeszcze jeden skorpion. Nie jest tak przerażający jak inne stworzenia na tym filmie, ale jest to najbardziej jadowity skorpion w USA. Problem polega na tym, że można go spotkać nie tylko na pustyni, ale też w domu lub na podwórku. Te niebezpieczne, jadowite bestie wpełzają do pomieszczeń i często żądlą ludzi. Jeden raz wystarcza, aby wywołać ból podobny do użądlenia pszczoły. Jednak osoby uczulone na jad mogą doświadczyć paraliżu, zaburzeń oddychania i innych problemów zdrowotnych. Spójrzcie na to śliczne stworzenie. Wygląda uroczo i zupełnie nieszkodliwie, ale musicie wiedzieć, że pozory mylą. Ośmiornica z rodziny Hapalochlaena jest niezwykle jadowita. W rzeczywistości są to jedne z najbardziej jadowitych zwierząt morskich na świecie. Żyją w basenach pływowych i na rafach koralowych. Pomimo niewielkich rozmiarów, zaledwie od 8 do 12 cm, są bardzo niebezpieczne dla ludzi, jeśli zostaną sprowokowane. Ich jad zawiera silną neurotoksynę zwaną tetrodotoksyną. Kiedy zwierzę czuje się zagrożone, jego pierwszym instynktem jest ucieczka. Jeśli jednak niebezpieczeństwo będzie się utrzymywać, na przykład gdy nie zrezygnujecie z pomysłu podniesienia ośmiornicy, przyjmie ona postawę obronną i pokaże swoje niebieskie pierścienie. Osaczona i dotknięta ośmiornica ugryzie napastnika, a to może się skończyć bardzo, bardzo źle. Tetrodotoksyna powoduje poważne konsekwencje i czasami skutkuje całkowitym paraliżem ciała, gdy ofiara jest w pełni świadoma, ale nie może się poruszać. Nieszczęśnik pozostaje przytomny, ale z powodu paraliżu nie ma możliwości wezwania pomocy. Co ciekawe, zrelaksowana ośmiornica wygląda na brązową lub nawet beżową, ale gdy poczuje się zagrożona, włącza swój psychodeliczny wzór. Taka reakcja nazywana jest zachowaniem aposematycznym. Mówiąc prościej, jest to sytuacja, w której zwierzę przybiera jaskrawą barwę, ostrzegając, że jeśli zostanie zaatakowane, dla napastnika źle to się skończy. Oczywiście hapalochlena nie jest jedynym niebezpiecznym zwierzęciem, które wygląda całkiem nieszkodliwie. Na przykład spójrzcie na to stworzenie. Wygląda wręcz uroczo, jest puszyste i miękkie. Pragnienie dotknięcia go jest wręcz nie do odparcia. Jednak lepiej tego nie robić. Użądlenie tej włochatej gąsienicy może być bardzo bolesne. Jest to gąsienica ćmy flanelowej. W tym jedwabistym futerku ukryte są kolce jadowe wyposażone w komórki żądlące, jak u meduzy. Ludzie różnie reagują na toksyny gąsienic. U niektórych reakcje mogą być poważniejsze niż u innych. Ponadto, jak groźne są konsekwencje, zależy również od grubości skóry w miejscu użądlenia. W większości przypadków dyskomfort i wysypka ustępują w ciągu kilku godzin, a czasem dni.
Kolejnym zwierzęciem na naszej liście jest drzewołaz. Istnieje ponad 170 gatunków tych żab i co ciekawe, nie wszystkie z nich są trujące, jednak niektóre wydzielają przez skórę niezwykle niebezpieczne toksyny. Z drugiej strony żaby nigdy nie używają tych toksyn do polowania lub atakowania. Mają je tylko do samoobrony. Eksperci nie są pewni, ale przypuszczają, że zdolność żab do wytworzenia jadu może wynikać z diety bogatej w zwierzęta zawierające toksyny, np. stonogi lub mrówki. Rdzenni mieszkańcy Ameryki Środkowej i Południowej są znani z tego, że pocierają swoje strzały o skórę drzewołaza, aby zatruć groty. Najważniejszą rzeczą, o której należy pamiętać, jeśli dotkniecie drzewołaza, jest natychmiastowe szukanie pomocy, zwłaszcza jeśli natknęliście się na drzewołaza żółtego, który jest najbardziej toksyczny. Metasepia pfefferi jest jedynym znanym jadowitym gatunkiem mątwy. Stworzenie to ma niesamowicie trującą tkankę mięśniową, pomimo swoich niewielkich rozmiarów. Uważajcie na to ciemnobrązowe podwodne zwierzę z dwiema mackami i 8 ramionami. Prawdopodobnie ma również fioletowe i żółte obwódki na ramionach. Przede wszystkim należy unikać zjedzenia takiej mątwy. Drapieżne ślimaki stożkowate są bardzo powolnymi zwierzętami. Jest to główny powód, dla którego nie mają one możliwości chwytania swoich ofiar. To znaczy nie mogą tak naprawdę złapać innego zwierzęcia, ani go ugryźć. Zamiast tego ślimak stożkowaty wytwarza silny jad, który pomaga mu przetrwać. A najciekawsze jest to, że każdy z niemal 1000 gatunków tych zwierząt wytwarza zupełnie inną toksynę. Chociaż ślimaki stożkowate nie mają kłów, dysponują pokrytym jadem harpunem, którego używają do użądlenia ofiary. Na końcu sakiewki jadowej znajduje się struktura przypominająca rurkę, a zmodyfikowany ząb może wystrzelić z rurki z oszałamiającą prędkością 600 km na godzinę. Tak więc bycie powolnym nie przeszkadza ślimakom stożkowatym, a ponieważ każdy gatunek wytwarza unikalny jad, niektóre mogą co najwyżej lekko użądlić, podczas gdy inne powodują poważne szkody dla zdrowia. Na przykład ten zamieszkujący rafy ślimaczek wypuszcza ząb przypominający harpun, aby użądlić swoją ofiarę, a na jego jad nie ma znanego lekarstwa. Kiedy myślicie o rozdymkach, prawdopodobnie wyobrażacie sobie okrągłą rybkę z imponującymi kolcami na całym ciele, ale za tym dość zabawnym wyglądem kryje się przerażające stworzenie, a jego najbardziej niebezpieczną częścią jest trucizna, uważana za jedną z najniebezpieczniejszych i najsilniejszych na świecie. Dobra wiadomość jest taka, że nie zatrujecie się, jeśli nie zjecie ryby, więc może lepiej nie powinniście ryzykować. Teraz spójrzcie na tego owada i postarajcie się do niego nie zbliżać. To szerszeń azjatycki, monstrualnych rozmiarów stworzenie, które może dorastać do prawie 5 cm długości, jest znane z agresywnego zachowania. Jego imponujące żądło zawiera wystarczającą ilość jadu, aby użądlenie było bardzo bolesne.
Niektórzy ludzie nie przeżywają ataku tego owada. Mimo że jego jad nie jest najsilniejszy, duży rozmiar sprawia, że dawka jest naprawdę groźna, a jeśli zaatakuje was nie jeden, a kilka szerszeni, cóż, konsekwencje mogą być dramatyczne. Szerszeń azjatycki niekoniecznie jest nieprzyjazny wobec ludzi lub innych zwierząt, ale sprowokowany zaatakuje bez wahania. To naprawdę piękne, jasno-niebieskie stworzenie nazywane jest niebieskim smokiem morskim. Pomimo tak imponującej nazwy, w rzeczywistości jest malutkie, zwykle nie większe niż winogrono. Można je spotkać na plaży lub pływające obok nas w wodzie. Musicie jednak pamiętać o jednym. Bez względu na to, jak ładnie wygląda ten mały ślimak, nigdy go nie dotykajcie. Pomimo niewielkich rozmiarów jego użądlenie może być bardzo silne. Wszystko z powodu diety tych zwierząt. Ich ulubionym daniem jest portugalski żeglarz meduza, która ma wystarczającą ilość jadu, aby sparaliżować małe rybki i skorupiaki. Niebieskie smoki najpierw używają śluzu, aby zneutralizować parzące komórki meduzy. Następnie kradną te komórki z jej macek, przechowują je i koncentrują we własnych tkankach. Potem przy dotknięciu uwalniają parzące komórki, co sprawia, że ich własne użądlenie jest jeszcze silniejsze, nawet gorsze niż to meduzy. Te niesamowite stworzenia są również niezwykle podstępne. Mimo że ich wygląd rzuca się w oczy, są znanymi mistrzami kamuflażu. Ten żywy niebieski kolor jest tak naprawdę na ich brzuchach, więc gdy smoki pływają na grzbiecie, po prostu zlewają się z wodą. Jeśli chodzi o ich grzbiety, są szare, aby zakamuflować te zwierzęta w głębi morza. Meduza Carukia barnesi, znaleziona w Australii, wygląda na malutką i całkowicie niewinną, ale pozory mylą. To maleństwo wielkości ludzkiego paznokcia jest w rzeczywistości niezwykle niebezpieczne. Podczas sezonu ich pojawiania się, który trwa od listopada do maja, mnóstwo plaż zostaje zamkniętych z powodu tych małych stworzeń. To, co sprawia, że meduzy są szczególnie niebezpieczne, to miniaturowy rozmiar. Ludzie po prostu nie zauważają ich podczas pływania. Niesławna meduza o znaczącej nazwie osa morska żyje w Oceanie Indyjskim i spokojnym. Trzymajcie się z daleka, jeśli zauważycie stworzenie o nieco sześciennym kształcie z długimi, zwisającymi mackami. Nawet jeśli zobaczycie tylko pojedynczą mackę bez przyczepionej do niej meduzy, nie zbliżajcie się do niej ani jej nie dotykajcie. Osa morska może dorastać do 3 metrów, a każda z jej macek ma około 500 tysięcy mikroskopijnych harpunów do wstrzykiwania jadu. W przeciwieństwie do innych meduz, osy morskie są łowcami. Mogą przyczepić się do człowieka, owijając swoje smukłe macki wokół kończyny lub ciała. A biorąc pod uwagę, jak niebezpieczny jest ich jad, nie będzie to przyjemne doświadczenie.